Znalazłem Stronghold i dostałem blue screena w Minecraft The Broken Script. A więc tak, trzeba zbudować Nether Portal. Co? Jaki debil. O mój Boże. Jaki debil, no po prostu. Co ja w ogóle zrobiłem? Co? The Nether. A w ogóle czemu jedzenie mi całe spadło? To jest powalone. Co ten mur w ogóle robi? Pa, pa. Mam nadzieję, że w Netherze nie będzie się nie wiadomo co też działo. I co jest? Czemu mnie nie chce tepnąć? O, jest. Wow. Kwarc, o tak. Co jest? Czemu to tak? Czemu to tak się dzieje? Nie wiem. Ale zbiorę ten kwarc. Po co? Nie wiem. Expa, żeby mieć. A więc tak. Dobra. Jasno jest, to fajnie, fajnie. Znajdź sobie teraz fortecę. O mój Boże, muszę sobie zapisać te kordy tego portalu. No nie wierzę, znów tak mało widzę. Ja w Netherze jestem, hello. I gaz mnie jeszcze atakuje. Ojejku, nie no, w Netherze tak mało widzieć. O mój Boże. Przecież to będzie katastrofa. Istna katastrofa. No dosłownie, no ja nic nie widzę. Na pewno fortecy nie znajdę. W tym razie. Ojejku. Nie, to muszę mieć takie szczęście. Nie jesteś za mną. Nie ma go. On skamuje. On skamuje. Ale czemu? Nie wiem. O jest, wróciło wszystko do normy. O, jak dobrze. Jak kurczę dobrze. Może uda mi się znaleźć tą fortecę w takim razie teraz. Ale wątpię. Bo to moje szczęście do szukania jakichkolwiek struktur jest naprawdę takie żałosne. Jest forteca! Jest, udało mi się ją znaleźć. Teraz tylko blazy znaleźć. Blaziki, gdzie jesteście? Gdzie one są? Nie wiem, z tą lawą to jest katastrofa też. Weź się zatamuj. Tu tak samo. Okej. No nie, no Wither Skeleton.
Nie ma główki. Szkoda. Jest spawner. Spawnuj mi tych blazów. No i nie dał pałki. Co za ciota. No co tu więcej mówić? Nie no, nie zniszczę tego. Dawaj, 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 dawaj. Dawać pałeczki. Ja będę musiał jeszcze endermany pokonać. One są na niebieskim biomie. No to jestem w dupsku. Co jest? Jakie HP tracę? Ty. Jeszcze umrę. Bo jestem debilem. Dosłownie. Co? Nie no naprawdę. Teraz. I to fire, ja mam dopiero jedną pałkę? No to se jaja robisz chyba. No nie zadam. Ojejku. Dobra, nie chcę już więcej. Okej. Nie, ja mam już was dosyć. Ja mam już was dosyć. Debile. O kurde, co jest? Co jest? O kurde. Niesamowite. I to dosłownie. Ale skraftować chyba nie mogę. I tak chcę raczej do wioski. Na pewno chcę, bo tam mamy moje przedmioty. Go away. Czyli? Co to znaczy? This place is not for you. Nie rozumiem. Naprawdę nie rozumiem. Na biomie jakimś specjalnym jestem. Co? Zobacz achievementy. O. A, to jest z tego moda. Okej, nie wiem czemu go zdobyłem ten achievement. Straszne, straszne. Ale nie wiedziałem, że jest taki achievement. Czy gdzieś tam iść? Ja się budować muszę. Ojejku. Co? Nie wierzę znów. Przynajmniej teraz nie szukam fortecy. Przynajmniej nie szukam teraz fortecy. Ojejku. Przynajmniej tyle. Tak mało widzę. Nie, tylko nie ten dźwięk. Nie cierpię tego dźwięku. Jakby mnie coś goniło, co nie? Albo zaraz miałoby po mnie przyjść. Ojejku.
Nie wiem. Gdzie był ten portal? Gdzieś tu. Jest! A jednak wysokość 84, nie 88. Okej. Jest, wracam. Jest. Wróciłem. Ale ja muszę chyba jeszcze niebieskiego biomu poszukać. Żeby zdobyć enderperły, ale debil. Czekaj, czy tu był... Nie, to nie był enderman. I nadal ciągle będzie ta noc. No nie, tylko nie baby. No co jest z dupy ich tu aż tyle? Co jest? 30 level, dzięki zombiaki. Doceniam. O Boże! Co? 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 O nie! O nie! O nie! Tu jest jakiś stwór. Jakie to jest głośne! O mój Boże. O mój Boże! Co? Co? Gdzie te zombiaki idą? Co? O mój Boże. O mój Boże. Co to było? Czemu te zombiaki tam gdzieś poszły? Nie wiem, ja tak mało widzę, o mój Boże. O mój Boże, boję się. Nie! Ty śmieciu, ty śmieciu, ty śmieciu, ty za tym wszystkim. Good luck. Wypierdzielaj, wypierdzielaj. Albo nie. Jestem odważny, nie boję się. Co? Znów 10. Co jest? Co jest? Nie tak. Dobra, nie wiem, tutaj nie wiem ile. Tyle. I tak, dawaj to i skraftuj to. I ja cię. O, dawaj zapasową tarczę. Nawet dwie zapasowe tarcze mi daj. Ta tarcza jest też na wykończeniu. O, siema zombiaki. No nie. Jakiś zombiak zabił Testificate'a. No, niezła skrzyneczka. Tylko wszystkiego jakby chyba nie wezmę. Tego na pewno nie chcę. Gold by się przydał. No to tego nie chcę. Okej. Ja tylko po jedzeniu, a już zrobiłem 1000 klatek. O mój Boże. Co ty gadasz? Niemożliwe. A jednak możliwe.
Nie wiem jak to się nazywa, ale to nie jest... Ale to jest dość rzadkie. Czemu tam jest jeden taki blok? Nie wiem, ale nie chcę, bo to po gąbkę jest. Jest, mamy enderperłę. Tutaj, okej, dawaj. Zamiast patyków. Tu był Enderman. Ale piernął się. No nie mam jedną enderperłę już. Co? O kurde. Ja myślałem, że to jest wioska już, bo jestem blisko niej. To jednak nie. W sumie czy tak blisko? Nie, ale tu mam kolejne jedzenie, ale mam też gównianego creepera. Którego oczywiście nie cierpię. I pająka, ile mobów. O nie. Nie, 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 nie. Ja pierdzielę. Katastrofa. Ilu ich tu jest? Ja pierdzielę. Zostawcie mnie, zombiaki. No nie, bo wpadłem do lawy jeszcze. Ja po niebieski biom. Chodźcie, no chodźcie. Zabiję was. Wielką chęcią. Co on miał to nazwę? No nieźle. Czekaj. Ja nie mam cooldownu? To jest dziwne. Ty, ja nie mam... Nie, proszę nie. Nie, proszę nie. Nie. Proszę nie. Ja pierdzie, to jest straszne. Proszę nie. Jaki to jest dzień? Dziewiąty? Ta, dziewiąty. Ojejku, nie, no ta muzyczka. Jest ona przynajmniej relaksacyjąca. Co jest? Tam coś jest? Ty, ja się boję. Ja cię. Co mam niby zrobić? To jest? Nie, blue screen jakiś zwalony, co jest? Co się dzieje? Co? Ja nie mam cooldownu. Ja nie mam cooldownu, naprawdę. To skryta to tak będę atakował. Co jest? Lubię PvP 1.8. Ja pierdzielę. Co się z tym światem stało? A, piec, dobra. O tak. Jedzenie. O mój Boże, nie. O mój Boże, znów to. Ojejku, odpuść sobie. Ja mało widzę. Boże. Czemu?
Czy ja mam się bać? Nie no, niebieskiego biomu to na pewno w takim razie nie znajdę teraz. O Boże, ja się boję budować nawet na tym modzie, tym powalonym. To nie wiadomo, co się z kamerą może nagle też stać. Wszystko jest takie nieprzewidywalne. Nie cierpię tego biomu też. No nie, spadnę przez tego zasranego szkieleta, obyś umarł. Nie. Dawaj gasa, dawaj, zabij gasa, zabij gasa, zabij gasa. Dawaj, dawaj. Ja pierdzielę. Dawaj, tak. Jest. Mam ten achievement zasrany. Co jest? Co jest w ogóle? Okej. Dzięki za łuk. Nie wierzę. No nie wierzę, fortecę. Mam nadzieję, że nie tą samą. Naprawdę. Nie mam pojęcia. To może być ta sama forteca i może być nie ta sama. Przekonam się. Tyle wiem. No tak, tutaj jest jakiś Wither Skeleton. Dawaj. Nie, nie, nie. Była główka, nie wiem. Jeśli była, to się spaliła. Nie ma na mnie mocnych. O, brodawki! A, wezmę je, wezmę je. Wezmę brodawki. Oj tak, wezmę brodawki. Ja pierdzielę. Nie cierpię cię. Dzięki za pałkę. Wow, musiałem to zrobić. Złoto. Zamiast kwarcu. Żelazo zamiast tego. Nie, oddawaj mi crafting table. Dzięki. Dobra, co mamy w tej skrzyni? Diaksy! Okej, dwa diaksy. Okej. No nie, on się tam fajczy, nie cierpię. No nie, nie umiem parkura. Kolejna skrzynia i okej. Siodło. Wezmę. Zamiast czego? Zamiast tego. Flint and steel. Diaksy kolejne. Okej. Jeśli umrę, to będę miał zapasowy set. Dosłownie. A ten set mi zaczyna padać. Ojejku.
Tu gdzieś jest zasrany. Blaze, nie cierpię cię. Umrzyj, umrzyj, śmieciu. Jest. Okej. O nie, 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 nie. O nie, umrę jeszcze. O nie, umrę jeszcze. Nie, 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 tylko nie to. Tylko nie to. Nie, nie, nie. Ja pierdzielę. Nie, nie, nie. Okej, zabiłem Ghasta. Ja pierdzielę. Ja znów mało widzę. Nie cierpię tego. No zlatuj tu. A nie, boisz się. Jest główka? Nie ma główki. Nic nie ma. Nawet węgla nie ma. Jest główka! Zamiast tego. Jest, mam główkę. Jakie szczęście. Co jest? Co jest? Tego w ogóle żem się nie spodziewał. O kurde! W końcu. W końcu jest niebieski biom, ojejku. Jestem w raju. I jest Enderman. Jest. O kurde, serio, aż tyle przyszedłem. Wow. Chodź tu. Chodź tu, ćwuku. Ej, ej, ej! Nie kręć się, tylko wchodź. Pomóc ci? Ej, co jest nie tak z tym Endermanem? Będziesz się kręcił? O, jest. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest, mam enderperła. 3 enderperełki. No nieźle. Muszę więcej uzbierać. 41 level? Ja miałem 39. Kiedy mi się to zmieniło? Czy mi level jest dodawany? O nie, nie. Podbuduj się na górę. Ja pierdzielę, nie. O mój Boże. Mój komputer nie wytrzymuje presji. Jest. Mam 12 perełek. Mam 12 perełeczek. Tu jest kolejny Enderman. Chodź tu. Nie mam perełeczki. No, nieźle. Ale ja myślę. Ja myślę. Gdzie to jest? Tu jest. Okej, bierz to. Tam jest tego oczywiście.
O nie. O nie. Ja do tego portalu to jeszcze trochę muszę przejść. Ale czemu ta muzyka? Ja mam powolne opadanie wtedy. No nieźle. Jejku, co to ma być w ogóle? To tylko muzyka, czym ja się przejmuję. Ja pierdzielę, ale z mnie debil. Ale z mnie ciota. Ale z mnie cwel. Dawaj. Czy ja idę w dobrą stronę? Ta trochę. Tam muszę iść. Strasznie o tam. Wracam do domciu w końcu, jejku. Co ty tu śmieciu robisz? Daj łuk, proszę. Daj łuk, nienawidzę cię, baby zombie. Obyś umarł, obyś umarł. Obyś umarł. Nie no, nie wierzę, co się dzieje. Dawaj tego, dawaj tego. Okej. Dobra, pięknie, ładnie. Pozamiatane. Okej. Czy ten szkielet dropnął łuk? Chyba nie. Okej, a co tutaj mam? Wszystko co bezużyteczne. Okej, jestem gotowy, więc skraftuję tego ile? Tyle. Okej. Tego skraftuję już 6, bo nie wiadomo ile to będzie mi tak naprawdę potrzebne. I tam gdzieś muszę iść. Nie pękaj. Jest, nie pękło. To dawaj to. Okej. Idę gdzieś tam. Mam nadzieję, że nic złego się nie stanie, gdy będę szedł. Co? Co to jest? To ma być jakiś trap? Co jest? Powalone. Dziwne. Takie coś tu się spawni i nie wiem, to ma mnie przestraszyć? No, nieźle. No to bardzo straszne. Nie będę kłamał. Okej, tutaj dodatkowe jedzenie, to sobie to wezmę. Bo to nigdy nic nie wiadomo, jak to może być z tym jedzeniem. No ale tak, co tam się znowu pojawiło? Są nowe pochodnie. I dziura? O nie, to jest dziura do Voida. Nie chcę tu wlatywać. Help. W czym mam ci pomóc? Czy tu znowu Iglo!
O kurde. Co jest? Czy będzie to coś interesującego? Złote jabłuszko i jabłuszka w ogóle. Głupie masz te strzały. No nie no, slowness. Enderman, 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 muszę cię pokonać. Dobra, tak cię pokonam. Co to ma znaczyć, że good luck? Ja pierdzielę, coraz częściej się coś zaczyna pojawiać. To nie jest fajne. Na ile jest ten slowness, ja pierdzielę. Kolejny Enderman? W oczy ci się patrzę, chodź tu. Myślisz, że jesteś cwany? Jest, mam perełeczkę w razie W. Co? Co? Co się dzieje z tym księżycem? Nie zabiłeś szkieletora. Bezużyteczny. Tu kolejny. Zabij śmiecia. No strzału nie dostałem. Gdzieś tam mam iść. Czyżbym ominął end portal? Co? Dzień! Wrócił dzień w końcu. Ja pierdzielę. Po ilu godzinach to wróciło? O mój Boże. Nie, znów ten dźwięk. Tylko że tym razem w dzień. I znów mało widzę. I znów netherrack. Ja pierdzielę, znów mało widzę. O mój Boże, nie cierpię tego. Open chill. Co jest? Co jest? I rajem. O, jest. Śmieszne. Ja chcę jeszcze raz. Do mnie, do mnie, do mnie, chodź, do mnie, chodź, do mnie. Jest. Gdzieś tutaj chyba jest. Bo tam rzuciłem. To tutaj mi gdzieś pokazał. Tu rzuć. Gdzieś tutaj musi być ten portal. Ale nie podoba mi się ten jakiś error. O, jest! Chlebek jeden. O kurde. O kurde. Diaksy! Ty co jest? Nie no, to, że się to zmienia w stronę jest naprawdę dziwne.
Ale fajne, ponieważ szybciej kopię. Stone'a szybciej się kopie niż Deep Slate. Ile diaksów? Co jest w ogóle? To niesamowite. Boże, jeśli chodzi o te strongholdy, to tak. Totalnie nie mam do nich szczęścia. Zawsze chodzę z dobre 15 minut, żeby znaleźć portal. Dokładnie. Dokładnie tak. Jeszcze zombiak z liczem się trafił. No pewnie. Dziwny ten stronghold. Dziwnie wyregenerowany. No, dokładnie. Wyregenerowany. Tu też nic nie ma. Ja nie wiem, gdzie iść. Bo to mnie tutaj... Tu, o! Nie! Mhm. Ty, jak to jest dziwnie wygenerowane. Oby portal był dobrze wygenerowany, proszę. Jejku, będę szukał nie wiadomo ile. O. Co ty gadasz w ogóle? Co jest? Jest! Jest, znalazłem. Nie cierpię was. Zniszcz to. Okej, potrzebuję raz, dwa. Potrzebuję jeszcze ile? Jeszcze czterech. A więc jeszcze cztery mi skraftuj. Jest! End portal aktywowany. O kurde. I więc tak. Jeśli się do to nie dzwonicie, dać łapeczkę w górę, widzimy się na następnym odcinku, pa, pa.